Dał radę, on to zrobił! On to zrobił! Nie! <clears throat> Czy wy też macie laptopika, który już tak średnio w sumie działa, ale da się na nim przeglądać internet? A może po prostu wasz komputer ma swoje lata i no nie jest to już taka bestia jak kiedyś. Koniec z jakąś wymianą sprzętów, koniec z kartami graficznymi, jakimiś innymi procesorami, kostkami RAM, to już cię nie obchodzi. Koniec z zastanawianiem się, o Jezu, czy ta gierka mi pójdzie, mój komputer sobie już nie radzi. Koniec! Bo ze stroną boosteroid kropka com wszystko ci pójdzie. To wszystko działa przez przeglądarkę, więc nie potrzebujecie pobierać nic, a nic. Znajdziecie tutaj ponad pięćdziesiąt produkcji free to play oraz ponad sto pięćdziesiąt gierek, za które będziecie musieli zapłacić. No chyba że je posiadacie, to wtedy oczywiście nie. Żeby korzystać z Boosteroida, musicie sobie wykupić jeden z czterech możliwych planów. Ceny zaczynają się od dziesięciu euro miesięcznie, w zależności od tego, na jak długo sobie wykupicie subskrypcję. Dlatego moim zdaniem najbardziej opłaca się wykupić ten pakiet roczny, gdzie to wychodzi cztery euro za miesiąc. Mógłbym tak gadać i gadać, ale wiadomo, że najlepiej to pokazać w praktyce, więc odpalmy sobie, nie wiem, Fortnite'a. Okej, let's go, wszystko git. Udało nam się zalogować, bez żadnych problemów, trwa to naprawdę bardzo krótko, szczerze jestem pod ogromnym wrażeniem, że tak szybko to się odpaliło, bez żadnych jakichś niesamowicie wielkich loading screenów. Po prostu klikam play, gra się odpala. Jestem w ciężkim szoku. Działa to lepiej niż naprawdę, niż się spodziewałem. Bałem się, że będzie właśnie duży lag pomiędzy, nie wiem, jakimiś zmianami przedmiotów i tak dalej, ale to jest niezauważalne. Serio. Serio, <laughs> serio to działa świetnie. Dlatego zapraszam was do wbicia na stronkę. Link jest w opisie. Mnie po prostu to zamurowało, byłem pod ogromnym wrażeniem i czuję, że wam też się to spodoba. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście wasz kochany Mattyniu pięćset pięćdziesiąt i dzisiaj gramy w Happy Wheelsy i nadeszły ogromne zmiany. Jeszcze to nie koniec zmian, yy, ale w zasadzie już mogę teraz powiedzieć, że niedługo wjeżdża V R. Czekam tylko na mikrofon dobry, żeby nagrywać yy, z headsetem i nie musicie się obawiać, że to mnie złapie czy coś. Yy, bo no nie da się tego zrobić z mikrofonem, który stoi, więc zajmę się tym też. Fajnie to nawet wygląda za mną, cały ten kadr jest ładniutki. Dajcie znać, czy wam się podoba, a tymczasem lecimy z super mapkami. Ja jestem uśmiechnięty, mam nadzieję, że wy też, jeżeli jesteście. Łapeczka w górę i buziaczek w czółko. Dobrze, zobaczmy, coście tutaj stworzyli fajnego dla mnie. No tych mapek sporo dzisiaj. I zacznijmy od Mattyniu Mikołaj. Wow, hej Mati, twoim zadaniem jest rozdać wszystki-, wszystkim swoim widzom twoje koszulki. Powodzenia. Koszulki też niebawem będą. Hogaty i Flotar to moje psy. Okej, nic nowego. W takim razie jedziemy.
Jezus, Hogaty Flotar! Dobra, e, Hogaty i Flotar średnio sobie radzą. Nie są najlepszymi za bardzo. Kurde, chłopaki, co wy robicie? Gdzie tutaj? A dobra, w prawym górnym rogu zasłaniam moją moc. I tyle, ile mogę trzymać tę moc. Dobra, dobra, stójcie, chłopaki, spokojnie. Chłopaki renifery. Dawać na następny dach. Nie możemy sobie tutaj pozwolić na żadną porażkę. Okej, okej, na spokojnie. Na spokojnie i lecimy! Lecimy! Oh fuck! Nie! Może być ciężko bez moich e, pięknych chłopaków reniferów, ale co? Mikołaj se sam nie poradzi? No, paradoksalnie se chyba nie poradzi. Dobra, czy to był już ten dach? Tutaj już trzeba wjeżdżać tak na pełnej? Tak. Tak! Zobaczmy na Glass Break. Jezus Maria, Glass Break Mattyniu, jak ładnie zrobiony. Podoba mi się, podoba mi się, jest fioletowy, tak jak, tak jak ja aktualnie. Superowo. W ogóle najlepsze jest to, że ja sobie, wiecie, w zasadzie mogę wszystkim tutaj sterować. Jeżeli chcę mieć różowy pokój, to się robi różowy, jak chcę mieć zielony, to też jest zielony. To wszystko jest w mojej łapce, tutaj to jest akurat zajebista sprawa. Tak samo, tak samo jeżeli chodzi o oświetlenie tutaj wokół mnie, mogę sobie wybrać zorzę polarną, że, że chcę na niebiesko się świecić. To nie jest żadna reklama, ale chciałem się tylko pochwalić. <laughs> No, a teraz wracajmy tutaj do rozwalania naszych, naszych ścian. Na pełnej bulwie. Wjeżdżamy w to teraz. Znaczy to jest już w zasadzie połamane, więc nie ma takiej tragedii. Kurde, no siła siedem. Co to znaczy siła siedem? Że muszę wziąć siedem metrów rozbiegu? Czy że mus-, musiałem, nie wiem, przed y, stworzeniem postaci władować siedem punktów w siłę? Nie wiem. Sytuacja jest dosyć niestabilna, wam powiem. W każdej chwili możemy przegrać, bo w Glass Breaku to nigdy nie wiadomo, kiedy jest twój koniec. Bo to wygląda, jakby jedna opona mi się skrzywiła. Nie, to po prostu mam jakiegoś laga mózgu. Wow, Motor Speed dwa, ja ci zaraz dam Motor Speeda. Z tym jest gorzej, bo... No dlaczego tutaj jest ściana niewidzialna? Jak ja chcę w to wjeżdżać na pełnej, to po co mnie blokujesz? Wytłumacz. Nie po to podjeżdżam, żeby mnie bloczyło. Dobra. No ale co? Okej, zajebiście. Teraz tu już coraz, coraz gorzej, coraz gorzej, ale ja sobie to za pierwszym razem zrobię. Na pewno. Nie umrę, nie umrę, nie ma nawet opcji. Jeżeli umrę, to jestem frajer pompeczka, ale ja nie umrę w tej grze. Na spokojnie. E, widzicie, już się te najgorsze motornicze kułasy zakończyły. Teraz nam już tylko pozostały butle. A jak wiadomo, butelki to są... Denerwuje mnie to! Denerwuje mnie to. Powiem ci, kolego, który to zrobiłeś, mapka jest cała, sama w sobie jest super, świetna jest. Kolorki mi się podobają, nie, nie męczą oczu. So, jest tak fajnie, fajnie. Ale fakt, że nie mogę wjechać na pełnej bulwie, po tym jak się rozpędziłem wcześniej, to mnie się w ogóle to nie podoba i mam ochotę wtedy krzyknąć: uga buga, coś ty zrobił. Coś ty kurwa zrobił. Ale nie powiem tego oczywiście, bo po pierwsze nie przeklinam, a po drugie nie będę na ciebie krzyczał, bo zrobiłeś fajną mapkę. I...
No jakiś tam śmieszny impossible, wiadomo. Po co te dzidy tutaj żeś ust- ustawił, nie wiem. No jest to po prostu źle zrobiony level na moje. Jak na moje to jest po prostu zdupiony level. Nie tyle, że trudny, co po prostu zrobiony w głupi sposób, żeby utrudniało rozgrywkę, a nie takie fajne, trudne. Jest taka zasada, to nie jest zasada, ale zazwyczaj są różne rodzaje trudności. Trudność zamierzona i trudność randomowa. To jest randomowa trudność. A, postawię tutaj, to postawię tutaj, niech se strzela od pierwszej sekundy. I to tak mnie się średnio podoba. Dobra, Matrix. A takie Matrixy to są jakieś, wiecie, takie typical Matrixy kropka P L. No to takie, takie proste. No zobaczmy, zobaczmy na to w takim razie. Poczekaj na ekran. Witaj w Impossible Pogo Jump. Wierzę, że ci się uda. Powodzenia, Mati. Uwaga, trudny level. Twórca mapki. Dobra, trudny level. Okej. Ups. Czyli dobra, tutaj za każdym razem jak będę skakał, pojawiają się kule. A tutaj mamy jeszcze... No mój Boże. Co? No to da się wskoczyć. Okej, no to troszkę to ułatwia zadanie. Teraz to to zrobię na chillku. I tak byłem blisko przeskoczenia, tylko muszę obczaić dobry moment. Woo! Dobra, przeskoczone. Flotar, jasne, że tak. A tutaj co mamy? Hogaty. A tutaj kolejna jest taka, taki podpornik. Lekko go widać, jak się tak skupimy, ale ja chyba dam radę bez tego. Nie, jednak nie. E, e, dobra. Udało się, Mattyniu. Nie! Proszę, strzelaj w stópki, strzelaj w stópki, strzelaj w stópki. Jak już musisz strzelać, to strzelaj w stópki. Fuck. Hej Mati, to mój drugi level dla ciebie. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Dobrze. Zaczynamy. Flotar dostał. Jakiś randomowy menel dostał. Hater dostał. Ops. Ja dostałem. Od początku raz jeszcze. Idealny rzut. O mój Boże, one rzut, two kills. Randomowy menel też dostał. I teraz kto tam na górze jest? Uwaga. Nie wiem, ale dostał. Nie ma chyba nazwy. I teraz ninja. Oh boy, oh boy. I teraz baba na górze. Stara baba. Stara baba. Oj, zły rzut, zły rzut. Oj, słaby rzut. Oj, słaby rzut. Uuu! Dobry rzut. Nie koniec? Kogoś nie zabiłem. Na koniec mam chyba zrobić y, harakiri. Dobra. Jezu, ile boltrowów, ale ten ma pięć gwiazdek, więc sprawdzimy sobie ten. Nothing. Unlock win. O, co się stanie, jak zrobimy tak? A, to wróci do mnie. Dobra. Timmy. O Jezu, Timmy, przepraszam. Unlock win. I we. Oj, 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 szybko! Nie, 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 nie. Teraz to będzie szybki.
Fuck. Szybka piłka tak zwana. Nie! Tak! Wiedziałem, że się uratuję kiedyś przed tym. Teraz muszę zrobić coś, żeby ta dzida nie przypominała peniska i żebym trafił. Trzymajcie kciuki. Mattyniu pog obstacle. Dobra, dajcie mi pog obstacle. Wow, that's some good shit! I like it! I like it! I like it, like it, like it, like it, like a like a love song, baby. Przepraszam najmocniej. Ciekawostka, aby po postać, żeby wybrać postać, jaką chcemy, trzeba kliknąć Force Character. O, widzicie, zapamiętajcie to, bo to wam się przyda, niektórzy nie wiedzą takich rzeczy, ale fajne to jest. Fajne, fajne, to tutaj pewnie jest niewidzialne. O nie, o nie, wielkie czarne kule. Skądś to znam. Proszę, proszę nie, zostawcie mnie. Chcę wyjść. Czy dam radę w ogóle stąd wyjść? Może być ciężko. Oczywiście nie poddamy się bez walki, tak? No chyba, chyba jednak się poddamy. Chyba ty się poddasz, ja się nigdy nie poddam. Dobra, chyba się poddam. Chyba ty się poddasz, ja to się w ogóle nigdy nie poddam. Widzicie? Nie poddajcie się nigdy. Nie poddawajcie się. Da się wyjść z każdej sytuacji i świadkiem i dowodem na to wszystko jest pan Pogoman, który właśnie wyszedł. Wyszedł z sytuacji bardzo pa- patowej. Wyszedłem z tego! Wyszedłem z tego! Nawet ja się nie spodziewałem, już chciałem to cztery razy wyłączać, ale powiedziałem, pomyślałem sobie, ale śmiesznie będzie, jak powiem, że się nigdy nie poddam trzy razy i potem wyjdę z gry. Taki był mój plan w głowie. Ale to się okazało jednak, że chyba dam radę. Dałem radę! Dał radę! On to zrobił! On to zrobił! Nie! Tak! Tak. A tutaj ma być spadek. Jeżeli umrę od tego, to będę płakał do końca moich dni. Kurwa, co mi kazałeś kliknąć, jak tutaj mety nie ma? No i gdzie jest ta meta niby? Gdzie ja mam się dokądś doczołgać teraz? Do dupy, taki fajny level i nie wiem, gdzie jest meta. O, i są freeze walle. Siema Mati, to moja czwarta mapka. Półtorej sekundy, dobra, musimy uważać, mamy półtorej sekundy, bo potem jest Lipton. Lubię te freeze, freeze walle. Są superowe! Okej, to nawet się tak źle nie zrobiło. Nie wiem, czy nie lepiej jest to po prostu tak podejść i tak to szturchnąć. Jeżeli ten na górze jest aktywny i też już zatrzymał... Dobra, no. Nie szturchajcie tego nigdy, bo to jednak nie jest najlepsza technika świata. Yy, są lepsze techniki. A jedną z nich jest tak zwany wjazdowicz. Kurwa mać. Jezu, myślałem, że się popsuło, ale jednak nie. Musi najwyraźniej to dotknąć gracz, a nie jakiś tam A I. Wow, dobra, udało się. Wow, udało się i zero przecinek dwie sekundy? Dobra, to może być teraz problem. Jak to zrobić, panowie i panie? Bez Timiego, powiadacie? Oj, i chyba bez rączek. Oj, chyba bez rączek, ale dobra, to może być...
Nie może być. Najlepszą techniką to jest jednak wyrzucenie tego w piździec na górę. Wrzucasz to do góry tak z kopa, o. Te na dole są na ziemi, a te na górze są w powietrzu. I elo. I nic ci nie grozi. No chyba że coś ci się ustawi w ten sposób, to wtedy może być troszkę problem, bo nijak tego nie zrobisz. Możesz jechać na pełnej z nadzieją, że się uda. Udało się. O, perfekto. I uwaga, ostatnie! Fuck! Trzymaj tak kciuki, dobra. To jest praktycznie ten sam scenariusz, co w poprzedniej podejściu. Ale da radę, teraz czuję, że to da radę zrobić. Jeżeli umrę, możecie na spokojnie zostawić łapeczkę w górę, ale ja nie umrę, więc obejdzie się. Jeżeli umrę, to jest łapeczka w górę. Deal? Deal. Dobra. Kurwa, wjeżdżaj tam, pacanie zajebany. Dawaj! Oj, coś tutaj nie widzę tego na, w kolorowych odcieniach e, różu. Widzę to bardziej jak taki czarny, obsrane gówno. Kurwa, jeszcze żyję, więc wiecie jak jest, ale to jest raczej kwestia tylko i wyłącznie czasu. Okej, teraz się musi udać. Dobra, ostatnia próba. Dawać, Mati, dawaj! Dawaj! Pięknie. Pięknie. Ej, Mati, stworzyłem dla ciebie najtrudniejszy bottle run, jaki grałeś. Serio mówię, ja miałem problem z przejściem, baw się dobrze. To, że ty miałeś problem z przejściem, nie znaczy, że ja będę miał problem z przejściem, prawda? Jedno, yy, to, że ty na przykład nie jesteś profesjonalnym bottle runowcem, nie znaczy, że ja takim jestem. Rozumiemy się? Więc nie mów mi, że to jest trudny bottle run, kiedy ja klikam i przechodzę go za pierwszym razem jak mistrz. Zobaczmy sobie na koniec, stwórz meme face. Dobra, stwórzmy meme face w takim razie. No my po angielsku będziemy szprechać. Yy, jaką buzię wybieramy? Yy, to będzie ta buzia. To będzie taka challenge accepted. Dokładnie tak. O nie, były inne! Derp był! Fuck! No dobra, idziemy dalej. Yy, oczy jakie chcemy. Dobra. Wygląda na to, że dostał wciry, więc wybierzemy sobie pana wcirsowego. Ej, ale to jest koza... O Jezu, przepraszam najmocniej, nie chciałem wam zrobić takiego harmideru. Yy, normal twarz. To jest normalna, ta taka... Mm. Okej. Okay. To będzie kawaii. Zrobimy kawaii mordkę. Kawaii wpierdol tak zwany. Dobrze, dobrze. Co my tu dalej mamy? Czy będzie miał okulary? Czapkę? Muszkę, krawat. Dobra, damy mu muszkę. Damy mu muszkę. Zobaczymy, ile jeszcze rzeczy trzeba zrobić, czy to będzie już koniec. Uwaga. Tworzymy, tworzymy, tworzymy naszego mema. Uwaga! <laughs> <laughs> Zajebisty. What name would you give him? Jakie byśmy dali mu imię? Nie wiem, wymyślcie dla niego imię. To bardziej wygląda jak taki chłop, który idzie poderwać twoją dziewczynę, dostaje wpierdol, ale i tak jest z tego zadowolony. Więc nie wiem, jakie to może być. Nieudana randka, ale randka. <laughs> Prohead Smasher? What the fuck is this? Co? <laughs> Machete Throw Dark. Dobra, dobra. To będzie już końcówka. Ostatnia mapa dzisiaj. Okej. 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 Aj. Aj! No nie, u mych stóp leży maczeta. Nie lubię, jak mi się łapią dwie maczety naraz. To jest znienawidzona przeze mnie interakcja. To jest bardzo ciężko złapać jedno, a teraz jak się tak to przesunie dziwacznie, to... Okej, to było perfekcyjne poza faktem, że sam się zabiłem. Raz. No, kurde, po co tam stoisz tyle czasu? Dwa. Dlaczego jedną ręką rzucasz? Co, taki jesteś leniwy? Jezus Maria. Mam małe szanse na to. Są szanse mikroskopijne. No i dobra. W takim razie kończymy odcineczek. Dajcie znać, co sądzicie. Ja się zwijam tak o pół i widzimy się w następnym odcinku już jutro z Happy Wheelsów. Pa, pa!